Jak Kijów, ja mówiąc Kijów, mam na myśli i polityków, i mieszkańców, zareagowali na to, co wydarzyło się w poniedziałek w nocy i dziś nad ranem? Jak reagowali i na orędzie Władimira Putina, i na orędzie swojego prezydenta, i na tę próbę zabrania części ich kraju?
Powiedziałbym, że z godnością i z zimną głową, dlatego że wszystkie oficjalnie płynące komentarze, one odnoszą się do tego, że Ukraina będzie starała się rozwiązywać tę eskalację na drodze dyplomatycznej. I to jest bardzo ważne, dlatego że Kijów deklaruje, że w żadnym razie nie zamierza zaogniać tej sytuacji. To, co najbardziej zwróciło uwagę Ukraińców, to ton wypowiedzi Władimira Putina we wczorajszym orędziu. Bo z jednej strony można było się spodziewać takiego ruchu, który nie będzie uznawany przez cały demokratyczny świat. Mam tutaj na myśli uznanie niepodległości tych marionetkowych republik. Ale z drugiej strony to orędzie było właściwie potwarzą w każdym zdaniu, potwarzą dla narodu ukraińskiego. Ukraińscy dziennikarze zwracają uwagę na to, że ta odezwa Władimira Putina zamieniła się w taką antyukraińską tyradę, która właściwie odbierała prawo do samodzielnego decydowania o swoim losie. To była bardzo długa noc, dla wielu bezsenna noc, dlatego że prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski wystąpił z orędziem do narodu o godzinie 2 czasu kijowskiego. Setki tysięcy, a być może nawet miliony Ukraińców czekało na to wystąpienie. Ono było bardzo stonowane. Wołodymyr Zełenski powiedział wyraźnie, że ten akt traktuje jako naruszenie integralności i suwerenności Ukrainy, ale dodał, że Ukraina nie będzie eskalowała w żadnym razie tego konfliktu i że będzie próbowała go rozwiązać na drodze dyplomatycznej.
No dobrze, to wiemy, co powiedział Wołodymyr Zełenski do Ukraińców. Musimy być spokojni. A co powiedział do społeczności międzynarodowej? O co zaapelował? O wsparcie, pomoc? Czy powiedział, że sami to załatwimy?
Ukraina za każdym razem podkreśla, że jest sama w gotowości bronić swojego kraju. Politycy ukraińscy podkreślają, że to my będziemy bronili naszego narodu. My wielokrotnie też słyszeliśmy to od Ukraińców, ale oczywiście Wołodymyr Zełenski apeluje o pomoc międzynarodową i właściwie błyskawiczną reakcję. A ma tutaj na myśli sankcje, dotkliwe sankcje, które powinny zostać nałożone na Rosję. To, co jest bardzo ważne, to to, że szybka reakcja jest konieczna i wszyscy tutaj zwracają na to uwagę. Absolutnie ta decyzja Władimira Putina nie może ujść mu na sucho. Ukraińskie media zwracają uwagę na szybką reakcję polskich władz, na to, że Mateusz Morawiecki bardzo szybko wezwał do tego, że konieczne są sankcje. Również Andrzej Duda zaapelował o to, by sankcje były wdrożone natychmiast, ale tak właściwie mówi cała Unia Europejska.
Większość krajów Unii Europejskiej. I wszyscy tutaj w Ukrainie podkreślają to, że jeżeli nie będzie tej szybkiej, zdecydowanej reakcji, to Władimir Putin pozwoli sobie na więcej. Prezydent Ukrainy powiedział jeszcze jedną rzecz. W tej trudnej sytuacji przekonamy się, kto rzeczywiście nas wspiera, a kto tylko mówi, że nas wspiera. Przypomnę, że prezydent Stanów Zjednoczonych zdecydował już o pierwszych sankcjach, chociaż według komentatorów one są dość umiarkowane, dlatego że one zakazują robienia interesów w marionetkowych republikach. No to nie był zbyt duży problem do tej pory. Amerykanie nie inwestowali tam, bo przecież to były tereny okupowane Ukrainy. Dlatego ukraińscy komentatorzy, dziennikarze domagają się zdecydowanych sankcji, które mocno uderzą bezpośrednio w Rosję, bo to przecież ona destabilizuje sytuację i to ona odpowiada za to, co dzieje się na wschodzie Ukrainy.
A Ukraińcy w sklepie, na ulicy mają podobne oczekiwania? Znaczy liczą, że Zachód im pomoże?
Tak jak mówiłem, bardzo duża część osób podkreśla, że oni sami są w stanie bronić swojego kraju, ale ta pomoc jest potrzebna. Te głosy płynące ze świata są obserwowane i to naprawdę robi wrażenie, bo na dzisiaj Radę Bezpieczeństwa Narodowego zwołał nawet prezydent Korei Południowej. Dlatego to jest temat ważny na całym świecie. Głos jedności z Ukraińcami płynie od lidera opozycji w Wenezueli, Juana Guaido. Także to nie jest tylko problem naszego regionu. Jeśli chodzi o nastroje Ukraińców, o które pytasz, mam wrażenie, że po tym wczorajszym wystąpieniu Władimira Putina coś się zmieniło. Do tej pory wszyscy tu w Kijowie oczywiście bardzo bacznie obserwowali to, co się dzieje, ale z drugiej strony mieli świadomość, że to dzieje się daleko, ponad 700 kilometrów stąd. Po tym wystąpieniu Władimira Putina wielu mówi, że bezczelnym, które odmawiało możliwości decydowania o swoim kraju, Ukraińcy zastanawiają się, do czego zdolny jest prezydent Rosji. No i to pytanie powraca. Do tej pory tak naprawdę usłyszałem, będąc już przez kilka dni tutaj w Ukrainie, że o jednej rodzinie, która z powodu zaniepokojenia zdecydowała się wyjechać na zachód Ukrainy. Najczęściej jednak słyszę, będziemy tutaj do tego czasu, kiedy będzie trzeba. O tym też mówi nasz ostatni materiał wideo z Ukrainy. Oleksandr ma 43 lata, na co dzień jest biznesmenem, jest przedsiębiorcą, ale w weekendy chwyta za broń, zakłada na siebie profesjonalny strój i z wojskami obrony terytorialnej trenuje, dlatego że on ma bardzo konkretny plan. Jeżeli zacznie się inwazja, on jest gotów iść i walczyć.
Jak mówi, będzie bronił swojej rodziny, swojego miasta i swojego kraju. Przygotowywał się do tego od wielu, wielu lat. Powiedział, że ma tę świadomość od 2014 roku, kiedy Ukraińcy nie mieli odpowiedniego wyposażenia, broni. On sam dostał pozwolenie na broń jako myśliwy i teraz mówi, że ta broń może się przydać niestety w innych okolicznościach. Więc podsumowując, to zaniepokojenie jest tutaj poważniejsze niż jeszcze kilka dni temu. Tym bardziej, że przypomnę, Stany Zjednoczone informują, że Rosja może mieć plan, bardzo brutalny plan, który zakłada nawet eliminację najważniejszych ukraińskich polityków, dziennikarzy, tych, którzy sprzeciwiają się kolejnemu rozbiorowi Ukrainy, bo tak trzeba o tym powiedzieć. Mamy do czynienia z kolejnym rozbiorem Ukrainy. No i wszyscy z niepokojem obserwują, jak będą wyglądały kolejne godziny i dni właśnie w Ukrainie.
I jestem pewien, Patryku, że dzielnych Ukraińców na pewno nie brakuje i będą się jeszcze pojawiać, ale ostatni wątek. Przenieśmy się na chwilę z Kijowa właśnie te kilkaset kilometrów dalej i powiedz, jak wyglądała noc na wschodzie kraju, co tam się działo, czy były jakieś walki, czy było względnie spokojnie?
Jeśli chodzi o tę noc, to ona była obserwowana na wschodzie przede wszystkim pod kątem przemieszczania się wojsk rosyjskich, bo po decyzji Władimira Putina te siły rosyjskie zbliżały się do linii rozgraniczenia, czyli do linii terenów ukraińskich kontrolowanych przez rząd. Czyli mamy do czynienia z taką sytuacją, że tuż przy stacjach ukraińskich żołnierzy będziemy zaraz obok mieli stacje wojsk rosyjskich. W razie jakichkolwiek prowokacji, a tych nie brakuje ze strony Rosjan, no, może dojść do bezpośredniego starcia i wszyscy tutaj się tego obawiają. Pamiętamy wszyscy te doniesienia o ewakuacji mieszkańców tak zwanej Donieckiej i Ługańskiej Republiki Ludowej. W tym momencie płyną do nas pojedyncze głosy, które jeszcze weryfikujemy, ale mówią o tym też ukraińskie media, o tym, że ci, którzy zostali przesiedleni na teren Rosji, byli w bardzo złych warunkach. Co prawda dostali równowartość około 500 zł na to, by funkcjonować w pierwszych dniach. Niektórzy zostali zakwaterowani w jakichś halach sportowych, ale inni musieli czekać przez wiele, wiele godzin w autobusach, bez ogrzewania, bez żadnych warunków. Więc niektórzy decydują się na to, by wracać na tereny okupowane Donieckiej, tak zwanej Donieckiej Republiki Ludowej czy Ługańskiej Republiki Ludowej. Jeśli chodzi o przepływ informacji z tych marionetkowych republik, on jest dość ograniczony. Tam są pojedynczy dziennikarze, ale przede wszystkim dziennikarze propagandy rosyjskiej, dlatego te wszystkie doniesienia trzeba bardzo, bardzo podchodzić do tego z ostrożnością i je weryfikować. Jeśli chodzi o ofiary, to wczoraj dowiedzieliśmy się o jednym mężczyźnie, cywilu, który zginął na skutek ostrzału. Zginęli także dwaj kolejni ukraińscy żołnierze. W momencie, kiedy zaczynaliśmy naszą rozmowę, rozpoczęła się też konferencja prasowa ukraińskich sił połączonych, które prowadzą akcje na terenie kontrolowanym przez ukraiński rząd, dlatego za chwilę będę dopiero mógł sprawdzić, ile konkretnie ostrzałów padło w ciągu ostatniej doby, ale te ostatnie dni pokazują, że mamy tam do czynienia z eskalacją i nie spodziewałbym się, że w najbliższych dniach może to się zmienić. A jeśli tak się stanie, to najprawdopodobniej tylko na chwilę, dlatego że zamiary Rosjan wydają się jasne, szczególnie po tym wczorajszym wystąpieniu Władimira Putina. To, co się dzieje, śledzimy tutaj specjalnie dla Państwa. Na koniec jeszcze jedna rzecz. Udało mi się porozmawiać wczoraj z szefem misji Polskiej Akcji Humanitarnej, który stara się nieść pomoc razem z pracownikami na wschodzie Ukrainy i on powiedział w rozmowie z Wirtualną Polską, że sytuacja staje się coraz trudniejsza. Po ostrzałach niektóre drogi są nieprzejezdne. Dziesiątki tysięcy mieszkańców właśnie po tych atakach nie mają prądu, dlatego trzeba było odwołać niektóre wyjazdy do osób, które potrzebują pomocy, a to są potrzeby podstawowe. Brakuje im często ogrzewania, wody, jedzenia. Te osoby często muszą utrzymywać się za równowartość około $100 miesięcznie, więc ta sytuacja jest bardzo trudna, a z pewnością to, co się wczoraj wydarzyło, nie ułatwi niesienia pomocy humanitarnej.